Krótko i konkretnie dzisiaj rano przyszła do mnie taka myśl i dla mnie osobiście wyda się tak genialną, tak wibrującą ze mną, że aż pomyślałem sobie, jak 30 lat zajmuje się głodówkami na wodzie, spotkał chyba z tysiące ludzi, tysiącom ludziom pomógł przy różnych, jeśli nie tysiącom, to setkom, przy różnych problemach, dolegliwościach, ma tą wiedzę w małym palcu, ale ty, moja droga, ty, mój drogi, to ty jesteś swoim trenerem. Wszyscy ludzie dookoła mogą ci doradzić, mogą ci przekazać, mówisz, tak, to jest dla mnie, to mi się podoba, to mi odpowiada, to biorę, a to sprawdzę. Ja spośród tych wszystkich ludzi, o którym ci mówiłem, z każdego z nich wziąłem coś, ponieważ to dla mnie działało. Nie poszedłem za żadną konkretną wskazówką, czy raczej kierunkiem. Nie przyjąłem tego kierunku, idę tutaj, nic nie zmieniam, akceptuję, podążam. Nie. Wziąłem trochę tu, trochę tu, trochę tam, ponieważ to jestem ja, to jest dla mnie, to ja poczułem i to ja czuję również, jak to dla mnie działa. Jeśli coś nie działa, szukam rozwiązań, szukam odpowiedzi na te pytania, dlaczego to w moim przypadku nie działa, co muszę dostosować, co muszę zmienić. Każdy z nas jest trenerem swojego życia. To my odpowiadamy za nasze życie. Nikt za nie nie odpowie. Nawet jeśli ludzie ci mówią, dadzą ci rady, dadzą ci wskazówki, powiedzą zrób to tak, to ta ich odpowiedzialność również w pewnym momencie się gdzieś tam kończy. Ale to ty odpowiadasz za nie od początku do końca. Więc pamiętaj, w każdej istotnej rzeczy, która dotyczy twojego życia, to ty odpowiadasz za nie. W związku z tym weź to w swoje ręce. To jest w twoich rękach. Możesz czasami schować te ręce gdzieś tam z tyłu. Odpowiedzialność za siebie, odpowiedzialność za swoje czyny, odpowiedzialność za swoje decyzje. Nawet jeśli kogoś słuchasz, poświęcasz komuś czas, uczysz się od niego, to również jest to twoja odpowiedzialność, że wybierasz tą, a nie inną osobę. Ta osoba może ci opowiadać przeróżne rzeczy, może obiecywać przeróżne rzeczy. Jak często ktoś ci coś obiecał, a potem nie do końca było tak, jak miałoby być. Dlatego lepiej od samego początku wyjąć te ręce z tyłu, trzymać je z przodu i wiedzieć, odpowiedzialność za mnie jest w moich rękach. To ja za to, to jest twój skarb. To jest twój skarb. Nie oddawaj go nikomu, trzymaj go w swoich rękach. Raczej pracuj nad tym, żeby bardziej poczuć siebie. Poczuć siebie, żeby dojść do takiego etapu, Aby odbierać to, co ludzie do ciebie mówią, to, co różni trenerzy, naukowcy, coache, eksperci. Właśnie przy temacie, wydaje się, diety dr Dąbrowskiej, o której mówiłem parę dni temu, uśmiałem się strasznie. <laughs> Jak czytałem na internecie różne opinie, różne ciekawostki, jak był taki artykuł, dieta dr Dąbrowskiej jest ok, jest w porządku, ale eksperci ostrzegają. I to był taki nagłówek. W tych czasach więcej w internecie, więcej wśród ludzi krąży tak nie wiem nawet jak to powiedzieć, fejków, fałszywej wiedzy, nieprawdziwej informacji, czegoś, co ma ci zakręcić w głowie, czegoś, co ma ci po prostu spowodować, że już nie będziesz wiedzieć w lewo, w prawo, to jest dobre, czy tamto jest dobre. Dopóki nie weźmiesz tej roli trenera swojego życia w swoje ręce, dopóki nie zajmiesz się swoim życiem, jeśli tego nie czujesz dzisiaj, zrób pierwsze kroki w tym kierunku, popracuj ze swoim ciałem, poczuj swoje ciało, poczuj po prostu ciało, poczuj, gdzie ono się zaczyna, gdzie się kończy. Ja, gdy ćwiczę z ludźmi, czasami mówię lewa noga, lewa ręka, ludzie nie wiedzą, gdzie jest lewa noga, lewa ręka. Od tego trzeba zacząć. Stań na ziemi, poczuj swoje ciało, zobacz, gdzie jesteś. To jest pierwszy krok. Z czasem poczujesz więcej. Twoje serce będzie twoim drogowskazem, twoja głowa będzie twoim strażnikiem i będziesz czuć, okej, jakaś wiedza do mnie przychodzi, ktoś, ale ja już czuję, że to w ogóle nie jest dla mnie, że ta osoba to nie jest moja wibracja. Może kiedyś, ale nie teraz. A może to już nie ten czas. Lata temu bym posłuchał, posłuchała tej osoby, ale to już, ja już jestem gdzieś indziej. Poczuj to. W tym świecie to jest jedyna droga do tego, żeby poczuć, żeby doświadczyć prawdziwego postępu, takiego postępu, który rzeczywiście będziesz czuć z roku na rok, z tygodnia na tydzień, z dnia na dzień, że masz się coraz lepiej, że rzeczywiście coś się dzieje. Ile obietnic przeczytałaś, przeczytałeś w książkach? Czasami czytasz, im bardziej coś się wydaje skomplikowane, zawiłe, myślisz sobie, to we mnie jest coś nie tak, że ja tego nie rozumiem, ja muszę więcej czasu na to poświęcić. Wiedza, prawda, to co działa, to jest bardzo proste. Jeśli coś jest dla ciebie skomplikowane, to może to nie jest dla ciebie, a może to jest w ogóle dla nikogo, może to ma tylko spowodować jakiś mętlik w głowie komuś, odwieźć go gdzieś tam na bok.
No dobrze, jeszcze zdradzę Ci jeden sekret. A to już ładnych kilka dni temu przyszła do mnie jeszcze jedna myśl, że życie to jest tak jak strzelasz do tarczy. Jeśli nie trafisz w dziesiątkę, chybisz o 5 centymetrów, w pewnym sensie czy chybisz o 5 centymetrów, czy o 10 centymetrów, nie ma to wielkiego znaczenia, po prostu chybiłaś, chybiłeś. I tak jest z naszym życiem. Weźmy to w garść i ceńmy to. Trzeba cenić to, co mamy, cenić swoje życie, cenić to, co mamy do zrobienia ze swoim życiem, żeby to życie było rozwojowe, progres, żeby następował, żebyś czuł spełnienie, żebyśmy nie kręcili się w kółko jak chomiki w klatce w tym młynku. Ciągle jakieś obietnice, ciągle jakieś testy, ciągle jakieś warsztaty, ciągle jakieś nowe książki. Mamy pełną półkę tego wszystkiego. My tego wszystkiego, to wszystko jest w tobie. Tego nie potrzebujemy tak naprawdę. Potrzebujemy wyjąć swoje ręce zza pleców, powiedzieć: okej, ja jestem trenerem swojego życia. Ja szukam wiedzy, która jest mi potrzebna do mojego rozwoju. I tak jak podawałem Ci przykład sprzed 2 dni, gdy ja szukałem wiedzy na temat postu, gdy zastanawiałem się, jak to zrobić najlepiej, nagle spotkałem kogoś, kto mi odsłonił jeszcze jeden rąbek tajemnicy i wszystko się ułożyło. W podobny sposób ty, jak weźmiesz swoje życie w swoje ręce i powiesz: okej, biorę się za to, to gdzie jest pierwszy krok, gdzie jest drugi krok, co mam zrobić? Nagle zobaczysz, w twoim życiu pojawi się odpowiednia informacja i poczujesz to, jak pojawia się właściwa osoba, jak pojawia się właściwa rzecz, poczujesz, ach, to jest to. I nawet tą osobę nie traktuj jako wyrocznię, nie traktuj jako alfa i omegę. Och, będę teraz po prostu za tobą. Nie. To jest źródło dla ciebie, to jest źródło, które dzisiaj i może przez jakiś czas ci posłuży, a po jakimś czasie z szacunkiem i podziękowaniem idziesz dalej. Powiesz, okej, ten etap mam już za sobą, dziękuję bardzo. To jest tak jak w szkole. Kończysz edukację podstawową, pierwsza, druga, trzecia klasa, dziękujesz pani, która cię przeprowadziła przez te 3 klasy, idziesz do klasy następnej. W podobny sposób jest z całym życiem. Przechodzimy to przez całe życie, doświadczamy tego tak wiele razy, a w tym najcenniejszym przypadku, czyli swojego życia, zapominamy o tym. Myślimy sobie, co ja, taka mała, taki mały, nieświadomy, nie wiem nic.
Ostatecznie to i tak ty za wszystko odpowiadasz. Ty płacisz rachunki. Więc uczmy się strzelać tak, żeby trafić w dychę, żeby nas nic nie zwiodło. I tego Ci życzę dzisiaj. No, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Następnym razem jutro, mam nadzieję jutro mamy warsztaty w okolicach Warszawy. Ćwiczymy jogę, rozmawiamy właśnie o takich rozwojowych historiach. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy się tam spotkają, będą chcieli być trenerami swojego życia. <laughs> Zdrówka życzę.